Cześć, mam na imię Irek, witam Was w 111 odcinku z cyklu Obudź się. Witam Was z miejscowości Kristiansand. Mamy powoli początek jesieni, ale korzystam z tego, że jeszcze mocno nie pada i niedawno natrafiłem na YouTube oczywiście na taki monolog Jordana Petersona, znanego psychologa. Też jestem już po przeczytaniu jego kilku książek, między innymi 12 zasad i 12 kolejnych zasad, a teraz jestem na etapie, że będę sięgał po tą książkę o rozmowach z Bogiem. I tutaj bardzo fajny monolog 15-minutowy w języku angielskim, ale pozwoliłem go sobie przetłumaczyć na język polski, na tyle i mogę oczywiście przy pomocy translatorów, innych rzeczy, ale udało mi się to zrobić. I ten tekst bardzo mi się spodobał, ponieważ mówi jasno o tym, że mamy prawo wyrażać to, co myślimy, co czujemy, to, co jest dla nas ważne i nie możemy przestawać tego robić, bo tak jak już wielokrotnie mówiłem wcześniej w moich odcinkach, milczenie jest przyzwoleniem na to, aby mogli z nami robić wszystko to, co chcą. Mówimy tutaj ogólnie, ale też wiemy dokładnie, o co chodzi. Także mówienie o nieprawidłowościach, o takich sprawach jest pewnym elementem naszej wolności i na pewno pozwala nam to na to, żebyśmy mogli też żyć dzięki temu sami w zgodzie ze sobą. A nie przedłużając, za chwileczkę postaram się oczywiście przeczytać i podrzucić tutaj jakiś element filmowy, ewentualnie obraz do wysłuchania tej pierwszej części, bo z tego, co myślę, będą to trzy części tego tekstu podzielone po około 5 minut. Pozdrawiam, zapraszam do słuchania i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Obudź się. Cześć! Im bardziej znaczący jest Twój głos, tym większy opór napotkasz. To nie jest kara, to dowód. Dowód na to, że Twoja obecność zakłóca strefy komfortu, że Twoja prawda ma ciężar i że samo Twoje istnienie kwestionuje status quo. Widzisz, ludzie nie tracą czasu na próby uciszenia kogoś, kto się nie liczy. Nikt nie próbuje przygasić światła, które i tak nie świeci.
Jeśli kiedykolwiek słyszałeś, że masz trochę się uspokoić, usiąść z tyłu albo przestać zadawać pytania, to znaczy, że prawdopodobnie stałeś na progu czegoś potężnego. I właśnie tam mieszka strach, na granicy przemiany. Sprzeciw nie pojawia się, gdy jesteś cicho. Pojawia się wtedy, gdy zaczynasz iść w stronę swojego celu, gdy zaczynasz znajdować swój głos, swoją wizję i swoje wartości. Wtedy opór wzbiera jak fala. Zabierasz głos na spotkaniu i nagle robi się napięcie. Kwestionujesz stare przekonanie i nagle stajesz się trudny. Wyrażasz, kim naprawdę jesteś i nagle ludzie mówią, że się zmieniłeś. Ale ty się nie zmieniłeś, po prostu przestałeś udawać. Przestałeś przepraszać za swoją siłę, mądrość, doświadczenia, ból i perspektywę. A w chwili, gdy to robisz, świat wokół ciebie albo się pochyla, albo uderza. Właśnie wtedy wiesz, że jesteś na właściwej stronie. Taki opór uczy, pokazuje ci, kto naprawdę stoi po twojej stronie, ujawnia, kto korzysta z twojego milczenia, a kto czuje się zagrożony twoją prawdą. I choć to może boleć, jest to także najcenniejsza lekcja wolności, bo kiedy zrozumiesz, że nie każdy ma cię wspierać i że nie każde środowisko zasługuje na twój głos, zaczynasz mądrze gospodarować swoją energią. Zaczynasz mówić z intencją, nie po to, by się przypodobać. Przestajesz się kurczyć, by wpasować się w miejscu, które nigdy nie było stworzone dla ciebie. Zaczynasz też rozumieć, że prawda nie musi się podobać, ona musi być przeżywana. Celem twojego głosu nie jest zadowalanie innych. Celem jest uwolnienie siebie, powiedzenie tego, co trzeba powiedzieć, niesienie prawdy, stanie się jak światło dla kogoś, kto jeszcze nie znalazł drogi w ciemności. I czasem twoja odwaga, by mówić, staje się czyimś pozwoleniem, by zrobić to samo. Nie bój się więc oporu. Pozwól mu cię wyostrzyć. Niech ci przypomni, że milczenie nigdy nie było twoim przeznaczeniem. Jesteś tu po to, by burzyć, uczyć, podnosić. A jeśli twoje słowa zatrzęsą trochę ziemią, świetnie, to znaczy, że stoisz nad czymś prawdziwym. Idź dalej, mów dalej, bo im bardziej będą próbowali cię uciszyć, tym głośniejszy stanie się twój cel. Milczenie od zawsze było skutecznym sposobem sprawowania kontroli. Kiedy ktoś chce utrzymać władzę, pierwsze co robi, to ucisza tych, którzy zadają pytania albo podważają to, co się dzieje. To uciszanie nie zawsze wygląda tak samo. Czasem jest głośne i oczywiste, zakazy, kary, groźby, ale częściej jest dużo subtelniejsze. Przybiera formę wewnętrznego lęku, który odbiera ci głos. Wygląda jak wahanie, jak myśl. Nie warto się odzywać. Słychać je w zdaniach. Nie rób z tego problemu. Nie wywołuj kłótni. Po co się wychylać?
Powoli twój głos zaczyna maleć. Nie dlatego, że stracił wartość, ale dlatego, że wmówiono ci, iż nie ma on znaczenia. Ale oto prawda. Milczenie nie jest neutralne. To decyzja. Za każdym razem, gdy powstrzymujesz się od powiedzenia tego, co trzeba, ktoś inny głośniej mówi swoją wersję prawdy. A jeśli jego wersja opiera się na ignorancji, niesprawiedliwości czy manipulacji, twoje milczenie nie chroni pokoju, chroni władzę. To nie tylko dynamika społeczna, to psychologia. Od dziecka jesteśmy uczeni, by trzymać się scenariusza. Bądź cicho, zgadzaj się, nie kwestionuj autorytetu. A ci, którzy to robili, byli karani, wyśmiewani lub odrzucani. Ta kara nauczyła mózg kojarzyć mówienie prawdy z zagrożeniem. Ale teraz punkt zwrotny. Nie jesteś już dzieckiem, nie jesteś pod ich kontrolą, nie jesteś tu, by być pasażerem w swoim życiu, tylko pasażerem. Potrafisz napisać własny scenariusz, zakłócić stare systemy i być głosem, który przerwie pokoleniowy wzorzec milczenia. Twoje myśli, uczucia i doświadczenia nie są przypadkiem, to instrumenty, a świat potrzebuje, byś zagrał nimi z odwagą. Prawda niewypowiedziana umiera w ciemności, ale kiedy ją wypowiadasz, nabiera kształtu, zmienia perspektywy, robi ludziom dyskomfort. Tak, wzrost przychodzi tylko przez dyskomfort. Spójrz wstecz na historię. Każdy ruch, który się liczył, zaczynał się od głosów, które odmówiły milczenia. Każda rewolucja, każde przełamanie, każda zmiana myślenia wydarzyła się, bo ktoś stanął i powiedział, to nie jest w porządku, nawet kiedy świat krzyczał milcz. Ty nie jesteś inny. Może nie masz sceny, ale masz swoją przestrzeń. Może nie masz miliona obserwujących, ale masz wpływ, a twój głos, gdy jest zgodny z prawdą, waży więcej niż najgłośniejsze kłamstwo. Mówienie, gdy każą ci milczeć, to nie tylko odwaga, to konieczność. Tak zaczynają się zmiany, tak buduje się dziedzictwo, tak zaczyna się uzdrowienie. Niech więc twoje słowa będą niewygodne, jeśli muszą, niech prowokują, niech kują, bo kiedy mówisz prawdę z jasnością i miłością, nawet twoi przeciwnicy będą zmuszeni cię wysłuchać. Nie dawaj im satysfakcji z twojego milczenia, daj im moc swojej obecności.